A co mówicie, że Kanał Zero nagrał?
Przez wiele lat byliśmy
Oho, a premiera jest.
Pandora Gate.
Oho, jest mój ulubieniec, najbardziej rzetelny ziomek, jaki istnieje.
Zapadł pierwszy wyrok w sprawie Pandora Gate i nie, nie skazano Stu, Boxdela czy innych podejrzanych o kontakty z nieletnimi dziewczynkami. Skazano tego, który wszystko miał to ujawnić. Sylwester Wardęga przegrał dziś sprawę o pomówienie w materiale Pandora Gate z Marcinem Dubielem. Tak całą sytuację skomentował Marcin Dubiel. Sąd skazał dziś Sylwestra Wardęgę, który dopuścił się wobec mnie przestępstwa pomówienia. Po półtorarocznej walce o prawdę sprawiedliwości stało się zadość i uzyskałem wyrok potwierdzający, że nie posiadałem wiedzy o zachowaniu Stuarta Bartona. Sąd podzielił moją ocenę sytuacji. Sylwester Wardęga nie miał dowodów na swoje pomówienia. Wyrok ten pokazuje, jak istotne jest odpowiedzialne korzystanie z wolności słowa w internecie, szczególnie w przypadku osób mających ogromne zasięgi oraz kształtujących opinie swoich odbiorców. Po analizie uzasadnienia wyroku rozważę dalsze kroki w tej sprawie. Dziękuję wszystkim, którzy we mnie wierzyli i okazali mi wsparcie w tym trudnym czasie. Jednak warto podkreślić, że wyrok jest nieprawomocny, co zaznaczył Sylwester Wardęga. Przegrałem w sądzie z Dubielem. Mimo że Dubiel wiedział o relacjach Stu, w tym o związku z 14-15-latką w Polsce, o pisaniu z 13-latką i o spotkaniach z 14-latką w Anglii, to zdaniem sądu w swoim filmie Dubiela bezsprzecznie pomówiłem. Według sądu nie zrobiłem filmu dla uzasadnionego celu społecznego. To lekcja dla mnie, by czasem po prostu milczeć. Uzasadnienie sądu uznaję za absurdalne. Będę składał apelację. Wyrok nieprawomocny. Dodając, że kara, jaką otrzymał, to 400 stawek dziennych po 700 zł, 70 tysięcy złotych na Fundację Warszawskie Hospicjum dla Dzieci i 3000 złotych dla Marcina Dubiela. I ustalmy jedno. Prawnie Dubielowi dalej nic nie udowodniono. Co nie zmienia faktu, że Wardęga wraz z Konopskim odwalili za organy ścigania kawał roboty, dostarczając przy okazji masę dowodów. Sprawą zajmowali się przecież wówczas politycy, obiecując, że wszyscy poniosą konsekwencje.
<laughs> Politycy.
Żyła tym cała Polska. A mimo to żadna z osób oskarżona o kontakt z nieletnimi dziewczynkami nie poniosła praktycznie żadnej odpowiedzialności. No chyba że aresztowanie Stu w Anglii na prośbę ówczesnego Ministerstwa Sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry przez brytyjskie służby uznamy za sukces. Dodając, że obecnie nie ma żadnych nowych wieści co do możliwości jego ekstradycji do Polski, by ten usłyszał zarzuty.
O, daddy.
Ale wiadomo, wtedy był gorący okres przed wyborami, a dziś nikt się tym już za bardzo nie przejmuje. Nie wiem, czy Widzicie ten paradoks? W sensie, co jak się okaże, że sąd uzna, iż Dubiel wiedział o wszystkich kontaktach Stuu z nieletnimi? Wtedy to jednak nie będzie pomówienie? I ja nie wyrokuję, czy Dubiel był winny, czy nie. Tylko niech całą sprawą zajmą się wreszcie na dobre służby. Bo na razie sprawa praktycznie nie ruszyła do przodu. Mimo to, że film Mroczna tajemnica Stuu i youtuberów Pandora Gate został opublikowany 3 października 2023 roku. Dla przypomnienia, materiał był efektem kilkutygodniowego śledztwa, które Wardęga przeprowadził wspólnie z innym youtuberem, Mikołajem Konopskim. W materiale otwierającym tak zwaną właśnie puszkę Pandory, Wardęga przedstawił uzyskane dowody, takie jak zdjęcia rozmów, nagrania głosowe, relacje ofiar, które obciążają Stuu, no i z których wynika, że kilka lat temu utrzymywał kontakty i spotykał się z dziewczynami, które miały mniej niż 15 lat, no i był tego świadomy. Z jedną z dziewczyn miał pisać, gdy miała tylko 13 lat. W wiadomościach opisywał swoje sny i fantazje erotyczne, a kiedy była o rok starsza, spotkał się z nią pomimo tego, że ostrzegała go, że dzieli ich spora różnica wieku. Wówczas Stuu miał 22 lata. Druga sytuacja miała mieć miejsce 4 lata później, czyli w 2018 roku. Stuu podobno zaprosił inną 14-latkę, a także jej o rok starszą koleżankę na domówkę. Byli też na niej Kruszwil i kamerzysta. Nieletnim dziewczynom podawano alkohol, a jednej z
To jest ogólnie najbardziej creepy z tych wszystkich tych, ale bardzo, jakby bardzo mało się do dzisiaj o tym mówi. Jest ta historia, gdzie oni właśnie tą domówkę zrobili, gdzie tam był niby Kruszwil, kamerzysta, Stewart, jakaś typiara, kurwa, się obudziła w jakimś niepewnym stanie w łóżku, kurwa, następnego dnia. To jest w creepy, nie?
nich w pewnym momencie urwał się przysłowiowy film.
No Mikołaj Konopski, no.
Miała obudzić się następnego dnia ze Stuu w pozycji na łyżeczki, ale także i tym razem nie skończyło się to niczym więcej. W filmie
To jest kurwa najbardziej kurwa creepy. Najebać w sensie nie no w sumie też nie metaforycznym, bo metaforyczny to jakby ktoś jej wpierdolił, ale upić dziewczynę, kurwa, kilkunastoletnią, kurwa, i pójść z nią spać. Chuj wie, co on tam dotykał i tak dalej, nie?
przewijają się także osoby z YouTube'owego otoczenia Stuu, między innymi Marcin Dubiel, Fagata i Boxdel. Pokazywane są fragmenty wiadomości lub nagrań, z których wynika, że mogli coś wiedzieć o upodobaniach swojego znajomego, ale nie reagowali, nie ujawnili ich lub starali się go kryć.
Nie ulega wątpliwości, że Dubiel wiedział o tym, jaki był
No i właśnie i to są słowa, których kurwa nie używasz. Nie możesz mówić, że coś nie ulega wątpliwości, stary.
Stuu. Dlaczego latami go krył? Rozmowy z Sukanek wskazują na to, że Stuu posiada wiedzę, która mogłaby skompromitować Marcina. Czy to prawda? Mam
A to było tak prosto, jak powiedzieć, najprawdopodobniej, być może, co masz nam do powiedzenia.
Nadzieję, że niebawem Marcin sam wyjaśni, dlaczego milczał latami.
I to
Pisanie 14-latkom na Owenie na spotkanie z prawie 30-letnim gościem nie jest creepy. Jak dobrze ustaliliśmy z Stewartem wtedy 22 lata, ale jakby still jest to creepy. Jest to creepy. Tylko nie jest to nielegalne. Jakby dosłownie, dosłownie co może być nielegalnego w tym, że piszesz do kogoś, żeby się z kimś spotkał. W momencie, kiedy ja wiem, że wy patrzycie na to tak, że nie no, jak spotkanie, a wobec ziomka są jakby wysnute wnioski, że jest pedofilem, to jakby 1 plus 1, ale kurwa to jest sąd, a nie kurwa YouTube i tak mi się wydaje.
właśnie dlatego Dubiel pozwał Wardęgę, wypierając się przy okazji wszystkich oskarżeń.
Brzydzę się każdą osobą, która kiedykolwiek sprawiła krzywdę dziecku i chcę, żeby to wybrzmiało. Kompletnie odcinam się od Stewarta i wszystkich
To masz mniej więcej coś takiego jak, co wy myślicie, że policjanci kurwa nie wiedzą, kto handluje kurwa dragami kurwa w danym mieście? No to trochę na zasadzie jak masz wiedzę operacyjną, ale nie jest to wiedza procesowa. Jakby tyle.
jego wstrętnych zachowań. Owszem, przez wiele lat byliśmy przyjaciółmi, natomiast nie patrzyłem
Gdyby Wardęga użył innych słów, to mógł wygrać tą rozprawę, ale mogło całej tej sytuacji nie być. Ja ci nadal powtarzam, ja nie znam aktu oskarżenia, ja go nie czytałem. Mi go też jak byłem w sądzie nie przedstawiali. Wy też bardzo myślicie, że ja jestem jakimś większym ogniwem w tych wszystkich sprawach niż rzeczywiście jestem. Coś mi czasami coś powie, coś czasami przeczytam. Większość rzeczy to są informacje publiczne, ale ja kurwa nie siedzę i nie debatuję kurwa z kimkolwiek na tego typu tematy.
nigdy w jego telefon i nie miałem prawa wiedzieć, co pisze do innych ludzi. Mimo naszej wieloletniej znajomości okazało się, że nie wiedziałem o nim wszystkiego. Po podniesieniu
Nasze sądownictwo to dramat, jak jeśli Bodnar i patologia Sorosa ma możliwość wpływu, bo co w kwestii zamordowania dziecka zastrzykiem prosto w serce, na prośbę matki. Tu nic nie robi sąd. No i widzisz, i takie coś może tylko bezduszny skurwysyn napisać to, co ty napisałeś. Jeśli dziecko w łonie matki, już wiadomo, że choruje na łamliwość kości i dziecko, które jeszcze się nie urodziło, ma złamanych 26 kości. 20 kurwa 6 kości. To możesz kurwa przyjść i unosić się kurwa Jezusem Chrystusem, ale ty kurwa nie Jezusem Chrystusem się możesz unieść w momencie, kiedy chcesz kurwa raz, że tą traumę, która i tak pewnie jest kurwa niesamowicie wielka, dwa, że chcesz skazywać, żeby dziecko żyło w takim stanie. No ta, ale z tego co wiem, da się z tym żyć. No jak to dziecko, czy płód, czy nazwijmy to jak chcemy, no chyba płodem jest do momentu, kiedy nie jest, no ale powiedzmy, że 9. miesiąc to już dziecko. 26 kości ma złamanych. W przypadku porodu Myślę, że jeszcze kilka tych kości by się połamało. Jedyna osoba, która powinna być sądzona w tym temacie, to jest Grzegorz Braun, który w iście żenujący, bestialski i skurwysyński sposób przyjechał i zaatakował lekarkę, kurwa, w miejscu jej pracy. Ten człowiek powinien stanąć, kurwa, za to, co odpierdala przed Trybunałem Stanu, bo do momentu, kiedy on sobie wypierdala w jakimś ZUS-ie, kurwa, choinkę, kurwa, na śmieci, to niech sobie wypierdala tą choinkę na śmieci, kurwa, nikogo to nie interesuje. W momencie, kiedy napada i narusza nietykalności, kurwa, w szpitalu, kurwa, lekarki, to jest zwykłą kurwą. Po prostu tyle. Ja bardzo rozumiem ludzi, którzy są przeciwni aborcji jako antykoncepcji. Aha, poruchałam się, wpadłam. Mordo, trochę odpowiedzialności. Ale serio, wy w takich kurwa, w takich... Zresztą kim kurwa jest jeden z drugim, kurwa, żeby mówić kurwa tej biednej kobiecie, bo inaczej się tej kobiety kurwa nie da się nic powiedzieć innego o tej kobiecie, niż że jest biednym człowiekiem. Jak wy kurwa w ogóle śmiecie się wypowiadać w tym temacie? Dziecko małe ma 21 kości. No to widzisz, to musiało nastąpić do złamania jednej kości kilkukrotnie. 9. miesiąc, najlepiej zrobić dziecko geniusz. Nie, to jakby kurwa, to z wami się nie da rozmawiać, ja nie wiem, wy kurwa w jakimś... Ja nie wiem kurwa skąd wy się wywodzicie, co wy macie w głowie, kurwa, chyba niedużo. Trzeba skończyć z tym wszelakim spierdoleniem. Wy nie rozumiecie, kurwa, jakie to... Ja nawet sobie nie chcę wyobrażać, jaki to musi być ból dla kobiety, bo wy na to patrzycie, o, kobieta sobie wyskrobała, nie chciała mieć problemu. Stary, chuja wiesz o tej kobiecie. Naprawdę chuja wiesz o tej kobiecie. Skąd wiesz, czy na przykład nie jest taka sytuacja jak sytuacja matki dziecka, na którego pogrzebie byłem w zeszłym roku, która przez lata próbowała zajść w ciążę, jak się w końcu udało, to 3-miesięczne dziecko okazało się, że ma nowotwór, jakiś typ czwarty, chuj mu jakiś kurwa, najlepsi specjaliści w kraju, kurwa, rozkładali ręce, bo oni nawet w tak małe dziecko nie mieli jak się wkuwać, stary. I jeśli ja naprawdę od zagorzałych katolików, od ludzi, którzy wiesz, PiS, ale nie kurwa fanatycznych katolików, zagorzałych katolików. W tym temacie słyszałem, że chociaż się nie męczy, to ty kurwa sobie chyba nie jesteś w stanie zdać sprawy, jaki to kurwa musi być niesamowity ból kurwa dla tych ludzi, ale koniec końców, jak ci przychodzi się zmierzyć z taką sytuacją, to pewnie wtedy możesz dopiero kurwa czyjś osąd, a nie kurwa będąc jakimś populistycznym kurwa politykiem, kurwa, który chodzi kurwa i kurwa na lekarzy napada. Ten człowiek to jest kurwa wstyd dla instytucji posła czy europosła. To jest kurwa...
Jakim naprawdę, kurwa, budować się politycznie, kurwa, w taki sposób, a już, kurwa, kazać kobietom z gwałtu, kurwa, dzieci rodzić. W momencie, kiedy noszenie tej ciąży, ewentualnie poród, kurwa, wiązałby się z ryzykiem śmierci matki. No kurwa, no ja pierdolę. Wy mnie macie, kurwa, za naczelnego mizogina, kurwa, i seksistę, to zobaczcie, kurwa, jak wy na tym wszystkim wychodzicie, jak wyglądacie, skoro nawet taki mizogin jak ja nie traktuje kobiety, kurwa, jak inkubator, który jak się spierdoli, to trudno. Okej, jeśli kobieta piła, paliła w ciąży i wtedy wyjdą wady, to nie powinna mieć możliwości. Nadal o czym ty, kurwa, mówisz? A jak twój ojciec będzie palił papierosy, to też ma, kurwa, umrzeć na raka bez pomocy? No bo w sumie sam tego chciał? Albo, kurwa, jak będziesz miał podejrzenie marskości wątroby, to mamy cię, kurwa, wypierdolić ze szpitala, bo mogłeś nie pić? O czym ty, kurwa, mówisz, człowieku? Wy naprawdę powinniście, kurwa, w niektórych tematach, kurwa, otworzyć głowę i, kurwa, nie, jeśli nie macie z tym tematem, kurwa, nic wspólnego i nie jest nawet blisko, żebyście, kurwa, coś z tym tematem przeżyli, to, kurwa, zamknijcie mordę, kurwa. Nie czerpcie, kurwa, nie czerpcie wiedzy od tych, kurwa, populistów zapierdolonych z jednej czy z drugiej strony. Najwięcej w tym temacie, kurwa, jak zawsze mają do powiedzenia, kurwa, 16-letni chłopcy. Kanał Zero jest filmik o tym, jak Brown szedł do tego szpitala. Oglądałeś już? Nie, ale mogę zobaczyć.
Nie ma tu oznak dzieciaku na wolę walki. Jest czas na wolne żarty i spóźnione poniedziałki. Jak jesteś ancymonek, po weekendzie zaśpisz? Sortują odpadki, drewno, plastik prawie każdy. Fajerwerki cały sierpień ma Sylwester. Wszystko dziś beztroskie, mówią kurwa, że łatwiejsze.